Witam. Chciałbym zaprezentować kolejny ciągnik z naszej oferty. Tym razem bardzo bogato doposażona Valtra N121 z 2007 roku. Ciągnik o mocy 135 koni, silnik SISU. Przednie opony około 10-20% bieżnika, rozmiar 420/70 na 28, ładowacz Stoll 45 FZ ProfiLine. Bardzo ładny, niezniszczony. Nie widzę, żeby gdzieś był jakiś pospawany. Cały w oryginale, zresztą ciągnik również niemalowany. Maski bardzo ładne, standardowo siatki, jak to przy Valtrze. Lubi się ta farba łuszczyć. Z tej strony ładowacz również bardzo ładny. Co do wyposażenia, ciągnik posiada przedni WOM, przedni tuz, amortyzowaną przednią ośkę, no i ładowacz. Prawa strona podobnie, około 20% bieżnika, tłumik niewypalony, schody całe, opony tylnie podobnie jak przednie, około 10-20% bieżnika, rozmiar 520/70 na 38. Z tyłu błotniki również całe, niepopękane, dach też cały, oświetlenie dołożone, widzę LEDowe. Z tyłu mamy dolny hitch, zaczep dolny wsuwany, hamulce hydrauliczne i raz, dwa, trzy, pięć par wyjść hydraulicznych. Sterowanie podnośnikiem i załączanie WOMu z błotników. Lewa tylna opona podobnie jak prawa. Felgi wszystkie są w oryginale. Schody również całe, nieponiszczone. Jeśli chodzi o kabinę, fotel cały. Gumy na pedałach bardzo ładne. Wersja Valtry to jest Advance. Mamy ten podłokietnik do sterowania hydrauliką. Klimatyzację. Ciągnik ma przepracowane niecałe 6500 motogodzin. Dodatkowo mamy reduktor na biegi pełzające. Ładowacz mamy sterowany z podłokietnika. O, teraz. O.
Sterowanie podnośnikiem, góra, dół również działa. Blokada, napędy, wszystko nam się załącza. Obroty wałka to jest 540 tysiąc. Silnik działa bardzo ładnie, nie faluje na obrotach. Wspomaganie, to wszystko działa jak powinno. Półbiegi przełączają się płynnie. Rewers bez sprzęgła, bardzo ładnie, bez szarpnięć. I teraz do przodu również bez najmniejszych problemów. Hamulce działają. I tak to się prezentuje ten egzemplarz. Bardzo ładny egzemplarz, no przede wszystkim bardzo bogato wyposażony. Zainteresowanych serdecznie zapraszam do linku w opisie. Znajdą tam Państwo wszystkie informacje na temat tej maszyny, jak i pozostałych. Pozdrawiam.